Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w kolejnym dniu vloga. Wczoraj już tam nic nie nagrywałam, dlatego że po prostu zajęłam się takimi porządkami z grubsza. Tutaj mamy pana <laughs> Mariusza, cześć Mariusz.
Ale nas wyzyskuje. Patrzcie na to. Sobota wolna.
Sobota wolna, Mariusz ma wolne od pracy, ale przy...
I to jeszcze po urlopie i każą pracować, tak?
Tak, ale przyjechałeś z Hiszpanii, to sobie wypocząłeś.
Oj.
Jesteś pełen energii, zażyłeś dużo witaminy D w Hiszpanii, także...
Tak, dużo, dużo witaminy A.
Dużo witaminy A, także popatrzcie, Mariusz nam tutaj maluje, jak to się nazywa profesjonalnie?
Tandetny alkohol. Listwy wykończeniowe.
Listwy wykończeniowe, które posiadamy w całym domu, dlatego że to jest... W Polsce takie są?
E, są, są.
A, ale inne, tak?
Nie takie tandetne.
No i tutaj się nie znajdzie ładniejszych, no nie?
E, są. Znajdzie się, ale drogie.
Aha. W każdym bądź razie na wybór listw nie mieliśmy wpływu żadnego, ponieważ yy, były tutaj już yy, w ofercie właśnie yy, agencji, która nam ten dom sprzedawała i przy okazji Wam pokażę. Tak się prezentuje yy, część właśnie tarasowa yy, za domem, która oczywiście będzie yy, modernizowana przez nas. Nie wiem, czy w tym roku nam się uda, ale planujemy oczywiście yy, tutaj przerobić yy, kilka rzeczy i dokończyć oczywiście schody.
tysiąc dwieście lajków i robimy patio do końca.
<laughs> Tak, mamy w planach przedłużenie tego patio o tą część tutaj, która jest tak zwanym ogrodem. A ja Wam pokażę, jaki mam ogród. Ogród mam po prostu z górki i myślałam, że nie rośnie na nim trawa. I jakieś moje było zdziwienie, jak tutaj żeśmy odebrali klucze i wyszliśmy, a tu jednak trawa urosła, także nie jest źle, mam trawę. Oczywiście y, planuję posadzić kwiaty i tak dalej, y, ale w planach mam również przedłużenie tego patio i Mariusz mi tu podpowiada cenne mi tutaj uwagi i rady.
Ogłaszamy konkurs. Najlepszy projekt na patio. W nagrodę będzie...
Co będzie?
Co damy w nagrodę? Używaną tackę po farbie.
<laughs> O, fajne. Wszyscy się rzucą po prostu.
Tak.
Nie. <laughs> Wszyscy się rzucą. Także takie plany są, ale to dopiero w przyszłym roku, może do dwóch lat. W każdym bądź razie jeszcze planujemy co? Zadaszenie tutaj całego tego patio. No i zobaczymy, jak to wyjdzie.
Tak, i kupisz dobrą whisky, do końca tygodnia się wyrobimy.
<laughs>
I nie szeryf.
O, protest robimy.
<laughs> Jak tu jest, jestem przy okazji, to Wam pokażę. Tu jest właśnie wejście na taras. Tu jest jadalnia. Tutaj będzie jadalnia i część wypoczynkowa, czyli będziemy mieli połączenie salonu z jadalnią. Na początku miała być tu tylko jadalnia, ale ze względu na to, że to pomieszczenie jest bardzo duże, długie, jest ośmiometrowe, wyliczyliśmy, że starczy nam, że jadalnia będzie właśnie razem z salonem. Dla mnie to jest fajne rozwiązanie, ja lubię takie rozwiązania. W dalszej części jest tutaj kuchnia. Oczywiście przepraszam za bałagan, nie ma tutaj nic ciekawego do oglądania, ale mniej więcej w przyszłych vlogach będziecie widzieć, jak gdzieś tam te pomieszczenia się zmieniają. Tu jest w tej części kuchennej, pomiędzy właśnie tym jadalnią, salonem, jest taka wnęka. I tutaj myślimy, żeby zrobić barek. Barek, nie wiem jak on, jak on jeszcze będzie wyglądał, czy on będzie z drewna, czy ze szkła, ale na przykład tutaj z podwieszanymi kieliszkami, coś w tym stylu, no nie wiem. Jeszcze na razie nie mam wyobrażenia, mam samą gdzieś tam jakaś myśl kiełkuje, jak ten barek ma wyglądać, a yy, muszę gdzieś tam wpaść na jakieś projekty barków, także może coś będzie, dlatego że nie jest tutaj tak prosto wszystko zrobić, ponieważ tutaj ta wnęka jest zaokrąglona. Dalej jest kuchnia. Kuchnia, meble już y, oczywiście były y, tutaj zamontowane, ale bardzo mi się podobają. Porządne, drewniane meble z drewna, nie z płyty żadnej, w kolorze takim y, szaro-białym. Bardzo mi się kolor podoba, zresztą taki kolor jest na topie. Dalsza część kuchenna, tutaj y, jest y, miejsce na lodówkę. I tutaj takie pomieszczenie gospodarcze, drugie. Tu jeszcze planujemy te szafki, co mam tutaj w kuchni, domówić właśnie u tych panów, którzy kuchnię tutaj robili, żeby jeszcze nam zrobili kilka szafeczek, dlatego że mam dużo garów, talerzy i tak dalej i przypuszczam, że to mi się nic nie, nie pomieszczą mi się właśnie te wszystkie sprzęty kuchenne, które mam w tych szafkach, co są. Yy, tak dziwnie zaczęłam od tyłu, ale może przejdę do przodu. Jak sobie stanę od frontu, to tu jest wejście do salonu. Salon na razie nie będzie używany, w sensie nie będzie używany jako salon, dlatego że tak jak już wcześniej mówiłam, yy, tu jest wejście do yy, jadalni i salonu, tu jest z drugiej strony. Można wejść właśnie do tego pomieszczenia yy, od przedpokoju i również przez kuchnię, ale ja nie będę używała tych drzwi, Te drzwi będą zamknięte. Tutaj wstawimy szafę taką przedpokojową, gdzie na przykład goście i my, y, mieszkańcy, <laughs> będziemy sobie mogli po prostu do tej szafy schować kurtki, ewentualnie buty gdzieś. I jeszcze mam tutaj schowek pod schodami, którego też zamierzam na coś wykorzystać, tak żeby on nie był y, taki pusty. Dalej jak idziemy, mamy wejście do kuchni i mamy pierwszą łazienkę. Łazienka już jest gotowa. Tutaj wystarczy przemalować ściany. Utrzymana jest w takiej bieli, płytki są y, takie szaro-białe. Toaleta, kabina prysznicowa, prosta łazienka, bez żadnych y, udziwnień, ale ładna, mnie się podoba. Y, I to jest właśnie łazienka na dole. I teraz idziemy do góry i pokażę Wam, już tutaj chłopaki coś y, porobili w międzyczasie. Dzień dobry.
Siema.
<laughs> Cześć Karol. I Wam pokażę y, pomieszczenia, jakie się znajdują na górze. I zacznę od lewego skrzydła. Tutaj idziemy do pierwszej sypialni. Pierwsza sypialnia już jest gotowa, pomalowane ściany, listwy wykończeniowe i oczywiście podłoga również jest gotowa. Sypialnia numer dwa. To samo. Jest taka większa od tej ostatniej sypialni. Ta sypialnia w ogóle jest najmniejsza. Ta jest ciut większa. Dalej. Tu nic nie ma, tu jest boiler po prostu. Trzecia sypialnia. Większa od najmniejszej, mniejsza od tej poprzedniej. Tu też jest praktycznie wszystko gotowe, wystarczy tylko wysprzątać, dlatego że jeszcze za sprzątanie z wiadomych przyczyn się nie bierzemy. Tutaj Wam pokażę, mamy wejście na strych i wejście na strych wygląda w ten sposób, że mamy schowane właśnie schody, które rozło-, rozkładamy. I oczywiście planuję tam większość takich rzeczy niepotrzebnych powsadzać, jak choinka, jak yy, no takie rzeczy, które po prostu nam przeszkadzają, a można je spokojnie na strychu schować. I tutaj przechodzimy, o dobrze, zapomniałam, muszę zostawić to, tą otwieraczkę do strychu. Tu jest druga łazienka z wanną, utrzymana w kolorystyce takim beżowym i płytki szare. Ciekawe połączenie kolorystyczne i stwierdzam, że wcale tak głupio nie wygląda yy, taki kolor jasny nude z szarościami. Yy, oczywiście yy, nie bardzo mi się te płytki podobają, ale nie będę wydziwiać, na razie może być. Przechodzimy do sypialni mojej Gumisia, czyli największej sypialni. Yy, przez agencję została to nazwana master sypialnia, dlatego że jest największa i ma część z garderobą i z łazienką. Tu będzie położona wykładzina.
W kolorze siwym. I tutaj nie będzie ta wykładzina zmieniana, dlatego że y, chyba nie chcę mieć paneli. Zresztą ja sobie to przemyślę. Y, gdzieś za dwa lata będziemy zmieniali podłogi i mam czas do zastanowienia się. Y, ale jestem za tym, żeby wykładzina była tutaj w sypialni, dlatego że no jest miękko, fajnie i przytulniej moim zdaniem. I tak się prezentuje od strony wejścia sypialnia. Tu mamy łazienkę. Łazienka wyposażona już jest w zlew, w szafeczkę. Oczywiście tutaj muszę lustro zamontować. Pokażę Wam taką ciekawostkę, bo okno, które się otwiera, <sighs> zawiera trzy klamki. Nie wiem dlaczego. <laughs> I trzeba otworzyć te trzy klamki, żeby w ogóle to okno się otwarło. Także ja nie wiem, co yy, projektanci tego okna mieli na myśli z, tym, z, z tymi trzema klamkami, ponieważ inne, inne łazienki, które zawierają właśnie takie małe okienko, posiadają tylko jedną klamkę, no ale okej, nie będę nad tym kminiła. I tu jest prysznic. Prysznic taki płaski, z deszczownicą, z małym prysznicem. Ja jestem ciekawa, jak ten płaski właśnie się będzie sprawdzał w użytkowaniu, czy będzie się woda wylewała poza ten prysznic. Także dam Wam znać, czy warto mieć taki prysznic, czy nie. I tutaj są płytki, które mi się bardzo podobają, taka biała cegiełka. No i tak. Aha, i jeszcze jedno pomieszczenie w mojej sypialni. To jest mała garderoba z przepięknym widokiem na panoramę właśnie tutaj. Tutaj widzicie w tle katedrę. I przypuszczam, że nocą będzie bardzo ładnie właśnie wyglądało, wyglądał ten widok z okna, dlatego że będą światełka, także jeszcze nie byłam tutaj wieczorem, także nie mam pojęcia, jak to wieczorem wygląda. No i takie małe pomieszczenie. Na początku myślałam, że zrobię sobie tutaj pokój do nagrywek i może tak będzie, ale nie wiem, zobaczymy jak, z, jak pownosimy szafy, komody, moja toaletka, jak to będzie wszystko wyglądało, także na razie nic nie planuję, myślałam o tym wstępnie, później mi przez myśl przebiegło, że jednak tutaj zrobimy samą garderobę, no ale jak wyjdzie, tak wyjdzie, także na pewno Wam kiedyś to pokażę. Dobra, schodzę na dół i to by był cały mój dom. Jeszcze Wam pokażę hol z góry. Hol się prezentuje tak, jest bardzo, bardzo wysoki. Posiada również okno w dachu.
I zastanawia mnie tylko jedno, jak ja tam zamontuję żyrandol i ewentualnie jak ja będę ten żyrandol w przyszłości yy, myła. Także to jest bardzo zastanawiające. Nie mam pojęcia, bo jest naprawdę tutaj po, po, ten hol cały jest naprawdę bardzo, bardzo wysoki. Także muszę pomyśleć nad oświetleniem, które będzie y, jakoś mało kurzące się. Nie wiem, czy taką platformę jakąś dam, nie wiem. Musimy naprawdę to poważnie przemyśleć, ponieważ no, nie jestem w stanie wyskakiwać yy, yy, na drabinę co chwilę, żeby te żyrandole czyścić. Także jeżeli macie jakieś fajne pomysły na tego typu rozwiązania, oświetlenie, które jest umiejscowione bardzo wysoko, to dajcie mi znać, proszę. Wszystkie propozycje chętnie poczytam i może to mi da jakieś inspiracje. No i tak, to już wszystko. Tu na schodach tymczasowo oczywiście również będzie wykładzina w tym kolorze. Same schody, które chcieliśmy właśnie zrobić, to będzie koszt około, około tysiąc do tysiąc pięćset euro, dlatego na razie wstrzymujemy się z, z naszym pomysłem, także wdrożymy go może za rok. Wow, to wszystko, ale dostałam zadyszki. I tak, wyskoczyłam na małą przerwę, Gumiś tam z chłopakami działa i dziewczyny mnie tutaj wyciągnęły na... Na co mnie wyciągnęłyście?
Na ciacho.
Na ciacho. Yy, ja mam dietę. Ilona zresztą...
Schabowe. Ja też mam dietę.
Ty też masz dietę. <laughs> I właśnie tak się dziewczyny...
A ja nie mam diety.
Ty nie masz diety. I tak się właśnie dziewczyny zachowują, które mają dietę.
Dobra.
Ilona.
Bardzo dobre.
<laughs> Bardzo dobre. Ania, Ania też lubi ciasto kawowe.
Mm. Lubię
To jest jedno z moich ulubionych. No i jeszcze te z bi- bite śmietany lubię. Lubicie dziewczyny bite śmietany?
Mm. Przepyszna.
<laughs> A ostatnio mam fazę na lody. Ja wam powiem, że jem lody e, <laughs> non-stop i w ciągu ostatnich dwóch tygodni nie, zja- nie zjadłam tyle lodów, co w ostatnim roku, bo przez rok zjadłam jednego.
A ja wczoraj, a ja wczoraj w McDonaldzie.
No. I w McDonaldzie są najlepsze.
Pyszne są, no.
Ilona, miałaś lody z McDonalda?
Miałam.
Pyszne są, no nie? Przypominają mi jak właśnie te z budki, takie polskie lody.
A u nas w Balini są takie właśnie fajne. W, w, w parze? W parze.
No.
Przepyszne są. No.
A w Polsce wiem... Kto będzie w najbliższym czasie w Polsce?
Ja chyba.
Ty będziesz? Kiedy jedziesz?
W lipcu.
Lecisz. W lipcu. Ja też lecę w lipcu. Ja lecę ostatni tydzień lipca i pierwszy tydzień sierpnia.
No to ja tak samo.
Tak? <laughs>
Na diecie.
Ej, jedziesz na Mazury?
Nie.
Ja, ja będę na Mazurach. Ale polecam Wam, bo podobno bardzo dużo y, budek z lodami naturalnymi wyszło. No i dobra, no to biorę się za to ciasto, które pysznie wygląda i zamówiłam sobie herbatkę owocową i ona jest bardziej zimowa, ale ja uwielbiam pić zimowe herbatki latem i wiosną. Dajcie mi znać, czy Wy też tak macie.